Krótko. Kluczowym staje się elektorat. Jak zorganizować elektorat? Na różne sposoby można. Można kupić, można zastraszyć. Wtedy ma się elektorat bardzo stały. Można też przekonać. To jest najtrudniejsze. Wydaje mi się, że może ułatwiającym przekonywanie elektoratu byłoby wiązanie zwykłych ludzi do działania. Pośród tych leniwych, którymi jesteśmy każdy z natury, da się <laughs> przekonać dostateczną ilość, którzy by zaczęli po obywatelsku działać. Zwróćcie Państwo uwagę na fakt, że my słyszymy państwo obywatelskie. A jakież obywatelskie? Jakież obywatelskie, jak programowo ludzie są przedmiotem w tym państwie? Tutaj trzeba zaczynać od tego, co sugerował dawno temu Żeromski, chociażby, i inni pozytywiści. Dziękuję.
Ja oczywiście, proszę za chwilę, tylko ja skomentuję Pana wypowiedź. Bardzo zresztą mi się podoba, to jest w pewnym sensie w formie apelu. Jest poseł z Gdańska, którego teren działania to jest Sopot, Gdańsk i tam ten okręg północny. Jestem ja od Gdyni do Słupska i my chętnie skorzystamy z Państwa pomocy, wręcz prosimy Was o pomoc, tak? I na tym to właśnie polega, żebyście Państwo przychodzili do nas, żebyśmy razem, żebyśmy działali, podejmowali jakieś wspólne przedsięwzięcia. Gazeta Polska jest blisko związana ze środowiskiem, z partią Prawo i Sprawiedliwość. To jest bardzo istotne, żeby te nasze działania były skorelowane. Także apeluję tutaj też o konkrety, nie? Żeby często, żeby te nasze dyskusje też nie były zbyt ogólnikowe. Jest źle, czy coś tam jest winien, nic nie możemy zrobić, nie, sytuacja fatalna. Nie? Konkrety, konkrety, jeszcze raz konkrety. Zbliżają się też wybory samorządowe. To jest bardzo istotne, kto będzie nas w samorządach reprezentował. Także proszę, pan Edward obiecał. A potem
Proszę Państwa, chyba wszyscy tu zgodzicie się Państwo z tym, co powiem, że niestety mamy gnijące państwo. Sądy, prokuratura, samorządy, korupcja powszechna różnego rodzaju, ręka rękę myje. I musimy się temu przeciwstawić, troszeczkę nawiązując do tego, co Pan powiedział, powiem coś anty niestety pisowskiego, to znaczy trzeba aktywność ludzi, przywrócić aktywność ludziom, to znaczy musi być zmiana konstytucji, musi być zmiana ordynacji wyborczej na większościową, gdzie to my wybieramy naszych przedstawicieli konkretnych, którzy odpowiadają osobiście przed wyborcami.
I musi być zmiana referendum. Przecież nie może być referendum, które zamyka drogę aktywności społecznej. Referenda w Szwajcarii o wszystko i nic się nie dzieje. Wszystko jest w porządku. A u nas 50% to są niedopuszczalne, to są ustawy, konstytucja antyobywatelska, antyspołeczna. Dziękuję.
Ja wracając zaraz, jakby komentując, no jeśli chodzi o tą ordynację większościową, to proszę Państwa, zbliżają się wybory samorządowe. Jak wiecie, Platforma Obywatelska szła z hasłem okręgi jednomandatowe. Na dzień dzisiejszy nie zmieniono nawet ordynacji do wyborów samorządowych, żeby wprowadzić choćby właśnie ordynację większościową. Dla przykładu Gdynia, tak? Będziemy mieli okręgi 5-6-mandatowe. I jest dzisiaj sytuacja taka, że jeżeli w danej dzielnicy jest jakiś kandydat na radnego, który może w tej dzielnicy mieć poparcie na przykład nawet 10% społeczeństwa z tego, czy tam 20%, nie? To on i tak nie zostanie radnym, ponieważ nadal mamy próg 5% w skali miasta. I to są hasła. To Platforma naprawdę dużo obiecuje. Nie zmieniono ordynacji do wyborów samorządowych, nie wprowadzono dwukadencyjności. Przecież wiemy, że to jest patologia, tak? To jest patologia władzy. Jeżeli nie ma dwukadencyjności. Na poziomie państwa mamy dwie kadencje prezydenta, a na poziomie gminy może tutaj rządzić 30 lat i wiadomo, jakie to są układy, wiadomo, jak to wszystko idzie później niżej, poprzez właśnie choćby sądy, wymiar sprawiedliwości i tutaj
Chodziło o konkretne wnioski na podsumowanie jak gdyby. Proszę Państwa, ta dyskusja nie bardzo ma sens, ponieważ i Państwo za biurkiem, i Państwo tutaj się zgadzają. W związku z tym nie ma właściwie sensu tego przedłużać. Trzeba